Witaj, drogi widzu. Fajnie, że zajrzałeś na ten mój kanał. Chciałbym Ci opowiedzieć o patologii, jaką spotkałem w swoim życiu. Opowiem Ci o patologii, która niszczy ludzi, która jest wyrachowana, która nie polega na tym, że ktoś tam pokazuje jakieś pijaństwo w sieci, czy ma wywrócony życiorys do góry nogami i rodzinę, która nie potrafi sobie radzić w życiu, więc jakimikolwiek sposobami próbują zarabiać, pokazując na przykład pijaństwo, bijatyki, nie wiadomo co jeszcze, Sodomę i Gomorę przez internet. Nie, ja pokażę wam, omówię wam taką patologię, która niszczy ludzi z pobudek najniższych, finansowych, ale też i z zemsty. Może i z bezsilności, bo tak jak później udowodnię, z prawdą nie da się walczyć. Prawda niestety zawsze jest na wierzchu, a to, co oni robią, to nawet słowo patologia jest zbyt słabe, żeby to określić. Przez wiele lat milczałem, nie wiedziałem, jak z tym walczyć, jak reagować na hejt, który jest praktycznie poza możliwością skomentowania i jakiejkolwiek obrony, co później pokażę w filmie, jakie tam mechanizmy panują. Więc tak jak mówię, patologia, która jest okrutna, okropna, bandycka wręcz, to, co robią innym ludziom, to jest szczyt chamstwa, zbydlęcenia, upodlenia wręcz człowieczeństwa. Coś takiego w ogóle nie powinno mieć miejsca w państwie prawa, a jednak oni tym prawem wysługują się jak tanią dziwką. Znaleźli wiele kluczków prawnych z tytułu, że mają naprawdę dużo dofinansowań, żonglują tym prawem dzięki pewnie jakimś tam swoim prawnikom. Trudno ich złapać na oszustwie, na kłamstwie. Zasłaniają się prawem amerykańskim, które zabrania ujawniania właścicieli portali, profili, fanpage'ów na Facebooku. Za pomocą tego Facebooka tak jakby kreują rzeczywistość, która ma wyglądać tylko tak, jak oni to pokazują, a wszyscy inni, inaczej myślący są automatycznie przez nich wyrzucani, kasowani, banowani. Tam nikt nie ma prawa zabierać głosu, jeżeli jest tylko troszeczkę inaczej myślący, bądź choć na chwilę chce powiedzieć cokolwiek prawdy.
A prawda wygląda tak. No, powiem od siebie, jak to wyglądało u mnie. Ja wiele lat temu spotkałem to coś na swojej drodze, bo tu ulokowali swój najpierw tak zwany teatr, w którym robili jakieś spektakle, gromadzili w tej swojej chacie na Młynowej po kilkanaście osób, może po kilka osób, różnie to. No, na pewno nie mogło tam wejść więcej jak kilkadziesiąt, no nie wiem, 30 może. Ta cała widownia więcej by nie pomieściła, chyba żeby stali. I to stłuczenie jak w zapchanym autobusie w godzinach szczytu. No jak się już ulokowali nam tutaj w Białymstoku, zaczęli tworzyć dziwne inne rzeczy, które nie miały w ogóle żadnego związku ze sztuką, a mianowicie założyli taki dziwny ośrodek, który rzekomo monitorował coś tam. Jak w tej chwili większość ludzi już świadomych mówi, że oni monitorują co najwyżej dziurę w swojej dupie nawzajem. Taki wtedy no, podchodziliśmy do tego, że no jest tam jakaś dziwna organizacja, ale jedni też byli, przyszli, poszli. Mało kto na nich zwraca uwagę, a dopóki nie zaczęli właśnie ludziom niszczyć życia, dosłownie. Poprzez pomawianie, poprzez wyszukiwanie sztucznych oskarżeń, poprzez uzurpowanie sobie do bycia prokuratorem w każdej sprawie. Na czym to polegało? Polegało to na tym, że umieszczali takiego delikwenta na celowniku i śledzili jego każde słowo. Każde słowo w sensie takim, co mówi, co myśli, a że mamy taki czas, jaki mamy. No niestety na tych mediach społecznościowych ludzie zbyt często się zbyt mocno otwierają, co jest wykorzystywane przez tych chorych z nienawiścią, tak można o nich powiedzieć. Powiem tak, że widzicie ich tu na ekranie. Jest to dwóch przestępców. Jeden jest skazany, drugi nie. Jeden uciekł przed wyrokiem do Norwegii, to jest ten większy, grubszy, a drugi jeszcze nam tutaj psuje krew w Polsce, zasłaniając się Facebookiem, mówiąc o wszystkim, że to nie on. A jest to prezes tego ośrodka, Konrad Dulkowski, a w pełni to Konrad Andrzej Dulkowski.
Może jeszcze wrócę do początku. Mnie to dotknęło poprzez pewne rzeczy, które mnie zabolały i umieszczałem na stronie. A że jestem redaktorem tej strony, to mam dostęp do jej archiwum, co mi pomogło tak jakby w miarę szybko zgromadzić informacje na ten temat i jak to wyglądało od samego początku. Przed Golgotą piknik, gdzie Dulkowski z Gawłem chcieli wystawić nam tutaj w Białymstoku, a Białystok jest zbiorowiskiem ludzi, dla których Biblia, Pismo Święte i Jezus Chrystus jest niejednokrotnie najwyższą wartością. Więc nie ma co się dziwić, że ludzie wyszli na ulicę i zaczęli protestować przeciwko tym tak zwanym artystom. Oni to wyśmiali, jak zresztą wszystko, co potrafią. A tu miałem taki właśnie artykuł opisujący to dokładnie, co tam się miało wydarzyć. No, protest był jaki był, policja ich wybroniła. No, coś tam się odbyło, bo oni wyświetlili chyba coś, no ale mniejsza o to. W każdym bądź razie to był mój taki pierwszy kontakt z nimi, gdzie jeszcze w ogóle nie wiedziałem, z kim mam do czynienia. Dalej tutaj po tych artykułach, to jest wszystko dostępne, jakby ktoś pytał i szukał. Niezależne Media Podlasia. Dalej, kilka słów o Trzyrzecze. Tutaj piszę jeszcze o nim jako Rafał G., bo miałem w pewnym momencie pogróżki od nich. To kolejny kontakt z nimi. Wróćmy tutaj. I tutaj jest opublikowane, że Gaweł ma już tam jakieś zarzuty. Jak się później dowiedziałem, to byli oskarżeni nie tylko Gaweł, ale tam był chyba Dulkowski, żona Gawła. Tu macie następny artykuł na ten temat. A takie starcie z Gawłem, dosłownie można powiedzieć, że twarzą w twarz, tu miałem w sądzie, kiedy pojechałem z kamerą przyjrzeć się sprawie pomówień, bo padło coś takiego jak pomówienie mojej znajomej, Kasi Panasewicz, która organizowała i organizuje dalej co roku wieczór poświęcony Pileckiemu, rotmistrzowi Pileckiemu. No i tam <clears throat> podczas organizacji jednego z tych wieczorów Rafał G., jeszcze wtedy pisałem o nim, dosłownie ją tam Na swoim profilu Facebook zniesławił, znieważył, sponiewierał, obraził, nie wiem, słów mi brakuje. Oczywiście to wszystko było przez niego później odwracane i on próbował oskarżać Kasię, że ona o nim coś tam źle napisała. Takie odwracanie kota ogonem, czyli od razu kontr oskarżenie, żeby sąd miał jakieś tam na niego baczenie, że on jest niby taki cacany, a de facto jest to wyrachowany przestępca, który to robi wszystko z pełną premedytacją od samego początku do końca i prawdopodobnie jest przez kogoś od tyłu sterowany.
Ten zarzut poczyniony w internecie dotyczący jakoby wprowadzenia w błąd osób, które się podpisały pod listem skierowanym do pana Gawła, wmanewrowania tych osób poprzez podanie im nieprawdziwych informacji, w ocenie sądu narusza to dobro chronione, jakim jest cześć w znaczeniu zewnętrznym, a dotyczy osoby pani Katarzyny Panasewicz.
W jego życiu powtarzają się mechanizmy ciągle te same. Kłamstwo, kłamstwo, oszustwo, wyłudzenia i tak w kółko, i tak w kółko. I wyrobił sobie właśnie taki mechanizm, który w koło powtarza. I na tym bazuje od wielu lat. Tak w skrócie powiem, że potwierdza to wyrok, jaki dostał i bardzo, bardzo mocny, bardzo, bardzo mocne uzasadnienie do tego wyroku, gdzie sędzia Cilulko stwierdził, że od kilkunastu lat Gaweł z oszustw, wyłudzeń zrobił sobie główne źródło dochodu. I to jest właśnie ten idol lewacki, to jest ten właśnie Rafał, Piotr dokładnie on się nazywa, Rafał Piotr Gaweł, to jest ten idol lewicy, który nawet już w tej chwili trafia na pierwsze strony gazet z tytułu postawienia niby w stan oskarżenia pięciu chyba posłów PiSu. To jest ten właśnie idol.
Naprawdę to nie wiadomo, od czego zacząć, bo ta sprawa ma tyle wątków i o tylu okolicznościach trzeba było powiedzieć, aby zobrazować życie z ostatnich kilkunastu lat oskarżonego, aby naświetlić, w jaki sposób naruszał on porządek prawny i generalnie czerpiąc z tego przez wiele lat korzyści materialne, lansował się w mediach jako osoba działająca z pobudek altruistycznych, jako osoba działająca w interesie społecznym, jako osoba, która nigdy nie naruszyła porządku prawnego i jako osoba, której działaniami nigdy nikt nie został pokrzywdzony.
Jest to nieprawda. Ten człowiek, naprawdę z wieloma oskarżonymi miałem do czynienia, ale pierwszy raz widzę osobę, która postępując w taki sposób jest w stanie, stając przed kamerą, czy też udzielając wywiadu medium, atakować prokuraturę, zarzucać bezprawne działania osobom, które mają w tej sprawie status pokrzywdzonych, a siebie wybielać. Doprawdy to jest wręcz niepojęte.
Na dzisiaj może skończmy ten temat, aczkolwiek jeżeli zainteresowałem Cię tą patologią i chcesz zobaczyć więcej, to zapraszam Cię na następne filmy, bo będzie się działo tutaj. Będziemy pokazywać bez przerwy i nieprzerwanie w tej chwili, co ta patologia odstawia w Polsce, co oni robią ludziom, jak oni ludzi niszczą, jak oni ludzi pomawiają, jak oni ludzi besztają, mieszają z błotem. Czas to skończyć. Czas to skończyć. Pod filmem będziesz miał link do mojej strony, na której zachęcam do kontaktu i procesów cywilnych, ale też zgłaszania na prokuraturę działań takich ludzi jak Rafał Gaweł, no i jego ten z tyłu, bo to, tak jak mówię, należy to skończyć, dość tego bezprawia, dość tego wysługiwania się właśnie prawem przeciwko ludziom normalnym, dość tej patologii. Ile jeszcze będziemy na to pozwalać, żeby tacy ludzie, depcząc prawo, gwałcąc prawo, obracali je przeciwko nam? Powiedzmy dość, tak jak mówię, zapraszam na moją stronę Niezależne Media Podlasia. Pod spodem będzie link, gdzie uzyskasz informację, jak się z nami skontaktować, jak możemy Ci pomóc i powiedz dość tej patologii. Zacznijmy ich po sądach ciągać, a nie oni nas.